Dzień dobry, kochane dzieci. Jak ten czas szybko leci, już mamy maj. W tym tygodniu będziemy rozmawiać na temat łąki w maju. Zaczniemy opowiadaniem Małgorzaty Strękowskiej-Zaremby Zabawa w chowanego. Za lasem płynie strumyk, za strumykiem rozpościera się łąka. Na łące rosną zielona trawa i stokrotki o biało-żółtych kwiatach. I jeszcze wiele innych kolorowych kwiatów i zielonych roślin. Pewnego dnia biedronka, żaba, konik polny i motyl cytrynek bawili się na łące w chowanego. 1, 2, 3. Mała biedroneczka odliczyła do 10 i rozejrzała się dookoła. Zaraz was znajdę, zawołała pewna siebie. Po chwili wykrzyknęła radośnie. Widzę cię, żabko, siedzisz pod liściem mlecza. Biedronka sfrunęła na liść i zajrzała pod spód. Coś takiego, żabki tam nie było. Wszędzie tylko zielone źdźbła trawy i liście roślin łąkowych, tak samo zielone jak żabka. To nie ten liść, pomyślała i przeniosła się na sąsiedni, a potem na kolejny. O, coś zielonego mignęło jej przed oczami. Biedronka rozpostarła małe skrzydełka. Mam cię, koniku polny. Siedzisz między koniczynkami. Widzę cię, zaraz będziesz zaklepany. Ucieszyła się z odkrycia. I hop! Biedroneczka usiadła na listku koniczyny. Znowu nic. Nie mogła się nadziwić, że wśród zieleni nie ma nawet śladu konika polnego. Zdawało mi się, westchnęła. Jednak już po chwili uśmiechnęła się szeroko. Cytrynka to na pewno znajdę. Jest większy od konika polnego i ruchliwszy od żabki, pomyślała. Wzbiła się w górę, żeby objąć wzrokiem całą łąkę. Żółty kolor przyciągnął jej uwagę. Jest, widzę cię, motylku. Już po chwili siedziała na płatku stokrotki. Jednak to nie był tylko kwiat. A jednak to był tylko kwiat, a dookoła tysiące podobnych. Czy któryś z nich był motylem cytrynkiem? Z pewnością nie. Żabka, konik polny i motylek poszli sobie, a mnie zostawili, powiedziała rozczarowana biedronka. Zrobiło jej się bardzo przykro, że przyjaciele tak z nią postąpili. Mylisz się, biedroneczko, odezwał się mądry ślimak. Twoi przyjaciele wciąż są na łące. Trudno znaleźć zieloną żabkę i zielonego konika polnego pośród zielonej trawy. Niełatwo też wypatrzyć żółtego motyla, gdy łąka żółci się od kwiatów.
Tak jednak powinno być. Barwa chroni twoich przyjaciół przed niebezpieczeństwem. Ci, którzy na nich polują, mają wielki kłopot z odróżnieniem motyla od kwiatka albo konika polnego czy żabki od zielonych liści. To prawda! Z zieleni wyskoczyli roześmiani przyjaciele Biedronki, żabka i konik polny. Najprawdziwsza prawda, potwierdził motylek cytrynek i wyfrunął z kępy żółtych jaskrów. Nie przejmuj się, Biedroneczko, że nas nie znalazłaś. Teraz ja będę szukał. Ukryj się dobrze. Żabka i konik polny też. Biedronka ucieszyła się z takiej zamiany. Ale gdzie znaleźć kryjówkę? Dookoła tyle zieleni. Czerwona biedronka w czarne kropki będzie widoczna z daleka. Szczęśliwie brzegiem rzeki szła uśmiechnięta od ucha do ucha Ada. Usiadła na skraju łąki, żeby odpocząć. Miała na sobie czerwone spodenki w czarne kropeczki. Biedroneczka aż wstrzymała oddech z zachwytu. Lecę, powiedziała sobie. Skrzydełka, choć małe, poniosły ją na skraj łąki. Usiadła leciutko na pięknych spodniach dziewczynki i znikła. A może wciąż tam siedzi? Jak myślicie? A teraz spróbujcie odpowiedzieć na pytania. W co bawili się żabka, konik polny, biedronka i motylek cytrynek? Dlaczego biedronka nie mogła znaleźć przyjaciół? Co to jest barwa ochronna? Słuchajcie, podpowiem wam. Barwa ochronna, czyli ubarwienie, ubarwienie ochronne czy maskujące, polega na upodobnieniu się barwą ciała do środowiska życia danego zwierzęcia. Ubarwienie ochronne jest rozpowszechnione wśród zwierząt takich jak niedźwiedź polarny, pasikonik i rzekotka drzewna. Teraz czas na zabawę ruchową, żabie zabawy. Na hasło żabki skaczą dzieci naśladują żabie skoki. A na hasło żabki pływają wykonują siad klęczny, chowają głowę w ramionach i pochylają się do przodu. Zaczynamy. Żabki skaczą. Żabki pływają. Pięknie. Żabki pływają. Żabki skaczą.
Żabki pływają. Super, ale pięknie ćwiczycie. Ok, to teraz przejdźmy do wykonywania karty pracy na stronie 36-37. A zanim wykonacie następną stronę, popatrzcie na cykl rozwojowy motyla i posłuchajcie wiersza. Bajeczka o motylku, czyli jak z gąsienicy powstał piękny motyl. Magdalena Tokarczyk i Olga Adamowicz. Podejdźcie, dzieci, do mnie na chwileczkę. Opowiem wam zaraz krótką bajeczkę. O motylku kolorowym zaraz się dowiecie, co się zastanawiał, skąd się wziął na świecie. A teraz słuchaj uważnie, drogi kolego, bo wszystko zaczęło się od dnia pewnego, gdy motyla mama jajeczka na listkach składała i nikomu się zbliżyć do nich nie pozwalała. Z tych małych jajeczek gąsienice się powykluwały i listki dookoła ciągle obgryzały, bo głodomory z nich były niebywałe i zawsze brzuszki lubiły mieć napęczniałe. Gdy urosły już odrobinę, to postanowiły odpocząć chwilę. Znalazły pod gałązką zakątek mały, gdzie dookoła kokonem się poowijały. I tak w tym kokonie przez kilka tygodni siedziała sobie poczwarka motylka, aż w końcu kokon popękał wszędzie i zaraz z niego motylek będzie. Wyszedł powoli, nóżki rozprostował, zaczął nagle latać w powietrzu, szybował, a potem kolorowe skrzydełka wystawił do słonka. Motylków zaraz będzie cała pełna łąka. Czy teraz już, kochane dzieci, wiecie, skąd motylki biorą się na tym świecie? Myślę, że teraz już wykonacie spokojnie karty pracy na stronie 38 i 39. Zobaczcie sobie jeszcze filmik o motylku i cyklu rozwojowym. Proszę Was również, wykonajcie pracę plastyczną na temat Majowa łąka. Technika pracy jest dowolna. Pochwalcie się później efektami swojej pracy. Będzie nam bardzo miło. I to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję za Waszą pracę i serdecznie pozdrawiam. Do usłyszenia.